Powiedzmy nawet 90% osób, które się tutaj znajduje, no to przeważnie mają problem z alkoholem, z piciem, z nadmiernym piciem, spożywaniem alkoholu. Zdarzają się też osoby uzależnione od narkotyków, czy jakichś dopalaczy, czy innych środków, które są psychotropowych. I też są osoby z zaburzeniami psychicznymi. No i jest problem z takimi panami, bo no nie możemy ich po prostu stąd wyrzucić, w cudzysłowie mówiąc, a żeby pan, który ma jakieś tam zaburzenia psychiczne, chodzi oczywiście do lekarzy, wysyłamy, wysyłamy, ale to się nie przekłada na to, że od razu dostaje tą pomoc, tylko musimy jakoś tam później sobie sami radzić, kilka razy czy kilkanaście nawet korzystać z takiej pomocy doraźnej, czyli wzywać tam karetkę pogotowia i dostaje zastrzyk. Ale żeby tam się dostał do jakiegoś ośrodka, takiego załóżmy dla takich osób, no to już jest procedura taka dość, dość skomplikowana.